Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku pytań i odpowiedzi albo komentowania komentarzy. Tym razem chciałbym ustosunkować się do kilku komentarzy, które pojawiły się pod materiałami dotyczącymi inflacji. Odcinek 37. Inflacja, jak nam dziennikarze robią wodę z mózgu. Tutaj dosyć długi komentarz, magister Decanus. Ostatnia zmiana definicji inflacji z wzrost podaży pieniądza na wzrost cen jeszcze bardziej przyspieszyła ogłupianie i tak ciemnego społeczeństwa. Wcześniej tamta definicja to tłumaczyła się właściwie sama przez się. Wzrost podaży. To nawet dzieci w przedszkolu podświadomie wiedzą, że jeżeli jest czegoś więcej, to jest to mniej warte. Czyli pojawiły się w obiegu nowe pieniądze bez wartości, czyli ceny muszą wzrosnąć, żeby odzwierciedlały proporcje wymiany handlowej sprzed wprowadzenia w obieg tych dodatkowych pieniędzy. Wszystko jasne. A inflacja jako wzrost cen, no fajnie, ale wzrost cen, bo co? Ponieważ wzrost cen, a może bo Tusk i Putin, a może w starożytnym Rzymie też Tusk i Putin? Albo właściciel Żabki podnieśli ceny? Nic zupełnie z tej definicji nie wynika i na tej podstawie dalej i jeszcze bardziej można ogłupiać ludzi. Dokładnie tak, tak? Zmieniono tą definicję, naukowcy nie protestują, pomimo że to w zasadzie oni powinni rzucić się tak zwanym rejtanem. No cóż, tak to jest i wszyscy to podjęli, nikt tego nie kwestionuje. Żadni dziennikarze, oni nawet mówią wzrost inflacji, tak? Dynamiczny wzrost inflacji, dynamiczny wzrost wzrostu cen. Tak to wygląda. Ciekawym zjawiskiem według mnie wartym chyba pracy naukowej byłoby właśnie zaobserwowanie, jakimi drobnymi kroczkami, jakimi metodami właśnie ta zmiana tej definicji nastąpiła i w jakim okresie. Tak? To byłby bardzo, bardzo ciekawy materiał. Kolejny wpis. Socjalistyczny nawóz. Panie Janie, rozpowszechniam gdzie tylko mogę. Dziękuję za pana pracę i za to, że się panu jeszcze chce. Też bardzo dziękuję za taki wpis, bo on pobudza do pracy. No chce mi się, to znaczy jest to, znaczy powiem tak, że różne są cele w życiu i ja w tej chwili właśnie mam taki cel, tak mi się wydaje, że to jest warte popracowania, żeby spróbować jednak pewne wiadomości no, dostarczyć na szerszy rynek, żeby może więcej osób to zrozumiało. Nie jest to prosta sprawa. Tu kłania się cała dydaktyka, marketing, no bo trzeba umieć sprzedać te myśli, które są naprawdę trudne. No ale cóż, wymyślamy, bardzo wiele propozycji otrzymuję od Państwa właśnie w komentarzach. Są osoby, które się też zgłaszają do pomocy, także bardzo, bardzo za to dziękuję. Pracujemy, działamy. Myślę, że to też jest jakiś taki cel życia. Może być to też fajnym hobby po prostu, tak? Nie zbieranie znaczków dla siebie i ładowanie, czyli tak jakby budowanie kapitału w postaci tych klaserów ze znaczkami, ale myślę, że tutaj nawet warto poświęcić swój czas, swoje pieniądze właśnie na to, żeby zbudować pewien taki zasób wiedzy intelektualnej, prawdy o tym, jak wyglądają procesy społeczne. Eryk Wnuk. Materiał jak zwykle, i tu jest kciuk, należy zadać pytanie o cel takich artykułów w polskojęzycznych czasopismach, pisanych przez pismaków, agitatorów i mataczących pseudonaukowców. Czy to się nie łączy w całość, by nas sprowadzić do roli stada owiec, które się ciągle strzyże? Znaczy, wie pan, z jednej strony można uważać, że rzeczywiście jest jakaś taka teoria spiskowa i rzeczywiście rządzący wszystko robią świadomie, żeby nas sprowadzić właśnie do roli tych owiec. Mi się wydaje, że bardzo wiele osób uczestniczy w tym całym procederze po prostu z głupoty i z nieświadomości. Właśnie tak jak dziennikarze, którzy używają pojęcia inflacja, którzy się mądrzą na ten temat, w ogóle nie mając żadnego pojęcia. Także no w ogóle się nie zastanawiają. Dla mnie taką pierwszą rzeczą, jaką w ogóle dziennikarz, no bo w teorii dziennikarz powinien dochodzić do prawdy, prawda? Powinien ujawniać pewne procesy społeczne, powinien w gruncie rzeczy mieć taką rolę nawet naukowca, badacza jakiegoś. A oni nie, oni po prostu klepią, powtarzają i robią to, za co im się płaci. Także to no, trochę tak to wygląda. A rzeczywiście, czy robią to świadomie, czy nieświadomie, to niestety społeczeństwo nasze jest sprowadzane do stada owiec, które się coraz bardziej, które się ciągle i coraz intensywniej strzyże. Niestety taka jest prawda. Ceprym. Zgadzam się, ale nie tylko piszą głupoty o inflacji. Pisali głupoty o C19, o wojnie w Ukrainie i naszej gospodarce. Niestety, ale niezależne dziennikarstwo w mediach publicznych nie istnieje. Krytykujemy TVP Info i słusznie, ale co robi TVN? To samo. Świat się kończy. Czy ja wiem, znaczy być może się skończy, tak? No mamy w tej chwili wojnę i tutaj właśnie debilni dziennikarze z jednej strony mówią, że czas użyć bomb jądrowych i są przekonani, że są nie wiadomo kim, że oni zrzucając swoje bomby atomowe tak jakby załatwią wszystko, już żadnego odwetu nie będzie. No po prostu skończeni durnie, tym bardziej, że widzą, że wieścili, że w ciągu 3 dni skończy się interwencja, a ta wojna trwa już ponad 100 dni, 120 kilka i niczego ich to nie nauczyło. Oni ciągle uważają, że są nie wiadomo kim. Tak to się kończy, proszę Państwa, kiedy ludzie nie działa na ludzi ujemne sprzężenie zwrotne. Po prostu chrzanią głupoty, nikt im nie zwraca uwagi, że te głupoty chrzanią, nawzajem się napędzają w kółku wzajemnej adoracji, no i po prostu w pewnym momencie już nawet nie wiedzą, jakiego kalibru głupoty, kretynizmy po prostu oplatają na antenie mediów, które są przeznaczone dla całego rosyjskojęzycznego świata. No, licząc samą Rosję, to jest 140 milionów ludzi. Film 52. Zrozumienie inflacji pozwala zrozumieć, co wyprawiają z nami rządzący. Magister Decanus. Kolejna świetna rozmowa, na to czekałem. Poprzednie oczywiście również ważne i wartościowe. Jednak jak dla mnie to właśnie to. Temat inflacji jest tym fundamentem, który najpierw musimy opanować jako społeczeństwo, jeżeli chcemy iść jakkolwiek dalej do przodu. I zgadzam się absolutnie, też uważam, że to powinno być wykładane w szkołach, bo jest to, no, gdyby to dzieciaki nawet nie do końca musiały zrozumieć, ale gdyby to właśnie w szkole podstawowej, czy na początku klasy szkoły liceów, gdyby to było omawiane, to być może coś by w tych głowach zostało, tak? Być może byłoby o wiele łatwiej później. Dalej, komentarz magistra Dekanusa. W 23 minucie chyba udało się panu, przynajmniej w moim przypadku, a mam 21 lat, i inflację rozumiem już od 16 roku życia, ale dopiero po ostatnich kilku miesiącach oglądania filmów PAFERE rozumiem ją całkowicie, na czym dokładnie ona polega. Cieszę się bardzo, że pan w wieku 21 lat już to rozumie. Warto by było teraz postawić sobie zadanie, żeby przekazać tą wiedzę swoim kilku kolegom i koleżankom, tak? To jest zadanie trudne, no ale można się postarać, tak? Jeszcze młode, młode, młode umysły nie są tak skażone jak niektórzy, o których za chwilę będziemy mówili. Dalej, magister Decanus mówi tak, że w 30 minucie dokładnie tak. Ostatnio myślałem, co bym napisał w tekście, gdzie opisuję, jak ja rozumiem inflację. I to samo pomyślałem, że jest to narkotyk, za każdym razem trzeba brać go coraz więcej, żeby zachować taką samą przyjemność jak na początku. I tu pan wyraził dokładnie moje myśli. Z tym narkotykiem to ja też skądś to zaczerpnąłem. To nie jest coś, co mi się zrodziło w mojej głowie, ale uważam też, że to jest bardzo, bardzo dobry przykład.
Również bardzo ważne spostrzeżenie pana Tomasza, że my przecież jeszcze przed mniemaną pandemią, koniec 2019, początek 2020 roku, mieliśmy już ponad 5% inflację, więc nie startowaliśmy wcale z niskiego poziomu, uruchamiając drukarki w marcu 2020. A społeczeństwo teraz myśli, że to wirus z Putinem ceny podnoszą, a drukowanie pieniędzy od 50 lat pewnie wcale tu nie ma nic do rzeczy. Tak, no to jest duży problem, że społeczeństwo rzeczywiście bardzo szybko zapomina, społeczeństwo nie kojarzy. Ta bierność społeczeństwa to jest też wart temat omówienia. Dlaczego właśnie ludzie są tacy bierni? I to nawet nie tylko chodzi o to, że są bierni, że nie biorą udziału w organizowaniu społeczeństwa, na przykład w protestach, na przykład w pracach samorządów lokalnych, czy nawet wspólnot i tak dalej, i tak dalej, tylko że po prostu ich to w ogóle nie interesuje. I w momencie, kiedy coś w telewizorze im się powie, to oni to bez zrozumienia powtarzają. Bo tak jak Państwo pamiętają, Cyceron powiedział, że hańbą jest głoszenie, zanim się zrozumie. No ale niestety to jest prawda od kilku tysięcy lat. Tak to wygląda. Fizyka zjawiska, fizyka człowieka. I dalej magister Decanus. Chciałbym jeszcze poruszyć inny temat, ale bardzo podobny. Bardzo zawiodłem się na Forum Obywatelskiego Rozwoju. Wydaje mi się, że dali przekupić się przez państwo. Na swoim liczniku długu publicznego, kiedy go regularnie sprawdzałem mniej więcej w lutym, pokazywało około 1,5 biliona złotych długu. Podczas gdy nasze PKB wynosiło około 2,3 biliona, to dawałoby dług na poziomie 65%. Jednak tam było cały czas, że tylko 59,9. Żeby nie przekroczyć limitu konstytucyjnego, no co za przypadek. Później strona miała około miesiąc przerwy. W tym czasie dług jeszcze bardziej urósł, PKB nam natomiast nie urosło, ale dług magicznie spadł z 59,9% do 53%. Ja bym chciał wiedzieć, w jaki niby sposób. Być może państwo znów zmieniło jakieś definicje długu i co się do niego wlicza, a co nie. Ale oni jako fundacja proobywatelska powinni pokazywać społeczeństwu, jak faktycznie jest, a nie małpować za państwem ich kreatywną księgowość. Pozdrawiam, dużo zdrowia i wytrwałości w działaniu. Dziękujemy. Nie wiem, jak to jest, czy rzeczywiście FOR się dał kupić. Może spróbujemy właśnie porozmawiać, znaleźć jakiś dostęp do przedstawicieli FOR-u. Wiem, że tam były niedawno jakieś zmiany. Odszedł Marek Tatała, także trochę chyba się zmieniło. No ale tak, znaczy tak to jest, tak? Być może rzeczywiście zostali poproszeni, żeby to, co pokazują, okej, już pokazujcie, że jest ten dług, ale pokazujcie, że tak jakby no, nie do końca jest aż tak źle, jakbyście mówili.
Jerzy Jurdzinski. Rozmawiam ze znajomymi i nie mogę im wytłumaczyć, co to jest inflacja. Oni tego nie przyjmują. Tragedia. I kolejny komentarz, kolejny wpis. The ghost in my home. Jestem biologiem i ostatnio miałam spięcie ze szwagrem ekonomistą na stanowisku. Znaczy szwagier jest ekonomista na stanowisku, bo na jego definicję inflacji, wzrost cen, odpowiedziałam swoją definicją dodruk pieniądza. Obrażał moją inteligencję i wiedzę, twierdząc, że słucham bzdur specjalistów z YouTube'a. Pozdrawiam obydwu panów. No tak, to jest taka typowa metoda. W momencie, kiedy ktoś się z nami nie zgadza, to oczywiście próbujemy, nie wchodzimy w merytoryczną dyskusję, tylko właśnie obrażamy tak jakby źródło, skąd ta wiedza pochodzi. On jest specjalistą, ekonomistą na stanowisku, prawdopodobnie jest opłacany, jest pracownikiem etatowym państwa, w związku z tym on na inflacji zarabia. Bez tej inflacji prawdopodobnie nie znalazłby zatrudnienia, nikt by go nie chciał zatrudnić. No i stąd takie, znaczy może nawet to nie jest tak, że on jest jakiś złośliwy i cyniczny, tylko on po prostu akceptuje tą definicję, bo ona została zrobiona przez jego kumpli, którzy też są pracownikami etatowymi w państwie. No tu jest duży problem. Mi się wydaje, ponieważ w komentarzu jest jestem biologiem i miałam spięcie, także sugeruję to, że the ghost in my home to jest kobieta. Myślę, że powinna pani znowu takie zadanie sobie spróbować rozwiązać. No dobrze, jak z tym gościem mam porozmawiać, żeby się dowiedzieć, bo może rzeczywiście ci specjaliści od YouTube'a się mylą. I teraz tak, upieranie się przy tym, że inflacja to wzrost cen, albo upieranie się, że inflacja to psucie pieniądza, myślę, że tutaj nie należałoby się na tym koncentrować. Raczej bym pytał tego pana, no dobrze, mój drogi, kochany szwagrze, wytłumacz mi, jak to się dzieje, że ceny wszystkiego idą do góry. Wszystkiego. Jak to się dzieje? No powiedz mi, kochany, niedawno płaciliśmy 3 zł za benzynę. Teraz płacimy prawie 8. No wytłumacz mi, jak to się dzieje, ale przecież ceny też wzrosły na ogórki, na ziemniaki, na telewizory, na mieszkania, złoto rośnie. Jak to się dzieje? Powiedz mi, bo ja tego nie rozumiem. No i niech może on coś spróbuje na ten temat powiedzieć. Mi się wydaje, że warto, to jest taka metoda uwikłania go, stawiania mu bardzo prostych pytań, takich sensownych, i próba, żeby on znalazł odpowiedź. Może pani też się pokusić o to, no dobrze, słuchaj, to tak mądrze mówisz, wiesz co, to ja sobie zapiszę, a potem sprawdzimy, jak ja już to napiszę, to wtedy ci przeczytam i ty to zaaprobujesz bądź nie. Zobaczymy, jak on zareaguje, tak? Czy się podpisze pod tym, co powiedział. Dobra, a jak już będziemy materiał mieli podpisany, to wtedy możemy oddać go naszym specjalistom i oni być może znajdą jakieś inne argumenty, które być może go przekonają, albo być może wyprowadzą go z jego mętliku myślowego. Komentarz Ultimy Thule, naszego fana. Przecież Keynes powiedział, że inflację rozumie się na świecie, przepraszam, ponieważ Keynes powiedział, że inflację rozumie na świecie zaledwie kilka osób. No tak, Ultima Thule czasami występuje jako stary cynik. Rzeczywiście Keynes tak powiedział. Rzeczywiście to jest naprawdę trudny proces do wytłumaczenia i tutaj według mnie mamy do czynienia w społeczeństwie z takim zjawiskiem, że są osoby, które rzeczywiście czują to zjawisko, czują, ale no nie mogą go tak wytłumaczyć chociażby jak swobodny spadek ciał, gdzie mamy równania ruchu, mamy zasady dynamiki Newtona, możemy to wszystko wyprowadzić. Co więcej, wszystkie nauki techniczne to potwierdzają w swoich eksperymentach, w swoich dokonaniach. Natomiast tu, jeżeli chodzi o inflację, to obracamy się w sferze jakiejś takiej no, matriksu, takiego pomieszania pojęć, tak? No, w zasadzie wszystko, co się powie w tym temacie, można podważyć, bo produkcję dóbr wyraża się w pieniądzu, wartość pieniądza maleje, czyli tak jakby mierzymy te dobra, te wartości dóbr termometrem, który się albo kurczy, albo rozciąga, tak? Także nie ma takich jednoznacznych pomiarów, tak? Nawet jeżeli byśmy przyjęli za taki dobry miernik wartość złota i złoto, no to też się go wydobywa coraz więcej. Także no, też ono powinno tracić na wartości, tak, w odniesieniu do innych produktów. Nie jest to rzeczywiście rzecz prosta i tak jak mówię, niektórzy czują to, tak jak ja na przykład, czy Tomasz Ulatowski, czy państwo, tak, a niektórzy po prostu nie czują i w ogóle nawet nie chcą się tego podejmować, zrozumienia tego procesu. I cały czas wydaje mi się, że warto by było zawalczyć, żeby właśnie proces psucia pieniądza, taką lekcję oprzeć na traktacie Kopernika o spodleniu monety, tak żeby po prostu nawet dzieciaki wiedziały, o co chodzi. BuddyGuyyy. Zapomniał pan zaznaczyć, że rząd znacząco zwiększa koszty przedsiębiorcom, co również jest czynnikiem inflacyjnym. Oczywiście, znaczy tutaj akurat BuddyGuyyy Prawdopodobnie użył tego pojęcia inflacja jako wzrost cen. Ja się zgadzam, tak, ceny rosną, no bo jak się dowala przedsiębiorcom i proszę Państwa, ja jak zakładałem swoją firmę 30 lat temu, zrobiłem sobie system do zawierania umów zleceń i umów o dzieło ze studentami, którzy przychodzili, dorabiali w naszej firmie. Z zegarkiem w ręku zawarcie jednej umowy, sporządzenie umowy, rachunku, wypłacenie pieniędzy zajmowało mi 40 sekund dzięki temu systemowi. W tej chwili przepisy się tak pokomplikowały, że my to robimy na piechotę. Zatrudniliśmy biuro rachunkowe, no i oczywiście i pieniądze, które płacimy temu biuru rachunkowemu, nasz czas, który na to wszystko poświęcamy, musimy wliczyć w koszty naszym klientom. No nie ma innej możliwości. Marcin Lewandowski. Najgorsze jest, że taka wiedza ma 500 wyświetleń, a największe głupoty na YouTubie mają tysiące bądź miliony. Dokąd zmierza to społeczeństwo? No niestety, powiem tak, niedawno odbyło się spotkanie Harmonia Kosmosu. To było spotkanie, które miało na celu promocję społeczeństwa, promocję, przepraszam, demokracji bezpośredniej i promocję zorganizowania się społeczeństwa, żeby wprowadzić pewne elementy właśnie demokracji bezpośredniej w Polsce. No i proszę sobie wytłumaczyć, że na prezentacjach, które dotyczyły, bo to była taka impreza połączona trochę też z takimi filozoficznymi tematami właśnie jak harmonia kosmosu, no ale też zaproszono naukowców, którzy mieli właśnie opowiadać o demokracji bezpośredniej. No i proszę Państwa, było tak, że na tych tematach filozoficznych było po kilka tysięcy osób, natomiast na wykładzie naukowców, na debacie trzech osób, to był Mirosław Matyja, Jerzy Zięba i pan Sumliński, pan Wojciech Sumliński, było 60, zaledwie 60 osób na debacie dotyczącej właśnie elementów demokracji bezpośredniej. No ręce, po prostu ręce opadają nad biernością naszego społeczeństwa. Socjalistyczny nawóz. Panie Janie, jesteśmy promilem z promila i to raczej się nie zmieni. Pozdrawiam, świetna robota. Czytałem książkę pana Tomka, Tomasza Ulatowskiego, książkę, przepraszam, Kto zarabia, a ukryta nikczemność, kto zarabia, a kto traci na inflacji. Przepraszam bardzo za krótkotrwałą pamięć. Czytałem książkę pana Tomka, powinna być obowiązkowa w każdej szkole. No ja też tak uważam, że powinna być obowiązkowa, że to powinien być w ogóle taki właśnie punkt wyjściowy do nauki procesów społecznych właśnie w szkołach podstawowych. Także absolutnie się tutaj z tym zgadzam, z tym zapisem. No i też się zgadzam, że jesteśmy promilem z promila, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni. Pozdrawiam wszystkich komentatorów, pozdrawiam wszystkich, którzy należą do tego promila promila i starajmy się tą wiedzę szerzyć.
Po prostu próbujmy, próbujmy, bo chyba nie mamy innego wyjścia, a jeżeli mamy chwilę czasu, to myślę, że warto poświęcić właśnie ten czas na szerzenie informacji o tym, jak funkcjonuje społeczeństwo. Bardzo Państwu dziękuję, zachęcam do komentowania, zachęcam do podsyłania tematów, zachęcam również do podsyłania osób, z którymi warto by było porozmawiać na tematy społeczne. Dobranoc.